Stawiam strażę nad umysłami ludzi, żeby to poselstwo, które jest głoszone, nie było w żaden sposób wykrzywione ani wykradzione, żeby to zostało objawione w ich sercach. Amen.
Kamera włączona?
Ale ja oddycham jak tur.
Dobrze, to dobrze. Para nosem idzie, czy
Wiecie co, dzisiaj z Ezechiela tak króciutko na tygodniu sobie słuchałam i to płynęło ze mnie, więc to nie kisimy, wywalamy. Zawsze, kochani, cokolwiek macie, jeżeli przychodzi cokolwiek do was, najdrobniejsza rzecz, to jeżeli wam to Bóg daje, to nie chce, żebyście to zostawili. On chce, żebyście w swoich postach jesteście duchowymi istotami. My jako społeczność zaistnieliśmy w duchowym świecie. My jesteśmy znani w duchowym świecie. Więc jak ci Bóg coś daje, dziel się z tym. Bo to jest to, że wielu z nas uprawia sport i niećwiczony mięsień zanika. Dary są nieodwołalne, ale nie, jeżeli nie płynie, to ma być cały czas w obiegu i właśnie o tym będę dzisiaj mówić, o tym obiegu. Króciutko, krótkie poselstwo. Od pierwszego w Ezechiela jest. On miał, może tak przeczytamy od początku, żebyście mieli taki rys troszeczkę historyczny. O, okulary. W 30 roku, w czwartym miesiącu, piątego dnia tego miesiąca, gdy byłem wśród wygnańców nad rzeką Kebar, otworzyły się niebiosa i miałem widzenie Boże. Piątego dnia tego miesiąca był to piąty rok od uprowadzenia króla Joachina do niewoli. Doszło słowo Pana Ezechiela, syna Buziego, kapłana w ziemi chaldejskiej nad rzeką Kebar, a ręka Pana spoczęła na nim. I spojrzałem, a oto gwałtowny wiatr powiał z północy i pojawił się wielki obłok, płomienny ogień i blask dookoła niego, a z jego środka spośród ognia lśniło coś jakby błysk polerowanego kruszcu. A pośród niego było coś w kształcie czterech żywych istot, a z wyglądu były podobne do człowieka. Lecz każda z nich miała cztery twarze i każda cztery skrzydła. Kochani, liczba 4
Idziemy tutaj.
oznacza rzeczy doczesne, jest liczbą ziemską. Mamy cztery strony świata, w Edenie były cztery rzeki.
Oznacza to coś doczesnego. W czwartym dniu Łazarz też zmartwychwstał do życia. Jest to doczesne. No, fajnie by było, gdybyśmy spotkali Jezusa i poszlibyśmy do wieczności, ale jesteśmy jednak w tej doczesności. Ale my nie mamy się zachowywać jak docześni ludzie, jako tylko ta nasza cielesność. Jesteśmy tu zostawieni, wiecie po co? Dlaczego 4? Nie ma w Słowie Bożym tak samo jak macie sny. Musicie rozróżniać, które są od Boga, które nie. Jak symbolika jest cyfer. Ona to nie jest bez, że jak wam się na przykład jakaś cyfra przyszli, bo jesteście duchowymi ludźmi. To nie jest od tak, dlatego te 4 to nie jest też od tak. I od 1, nie będę całego, jest już od 9 wam tu przeczytam. I skrzydła nawzajem się dotykały. Nawzajem się one się cały czas dotykały, te skrzydła nawzajem. Oni byli, dotykali się. Bóg mówi, zobacz, dotykały się skrzydła ich. Ty, gdy jesteś o nowym stworzeniem, bo ja to co będę mówić, będę odnosiła do jednej osoby i do Kościoła.
A to jest słonik. No. A co to jest, tatu?
Do ciebie i do Kościoła od razu.
Co to jest? Hmm?
Spotkałeś Boga, stałeś się nowym stworzeniem i do czego cię Bóg zaprosił?
To? A to?
Do relacji, do kontaktu, do bliskości, do głębokości.
A to?
To samo w Kościele.
Tutaj tam.
My się musimy dotykać, my musimy być ze sobą.
Do oczki. Tutaj tam do oczki.
Nie widzę innego w ogóle. To jest Boży zamysł.
To to?
Boży zamysł. I wiecie dobrze, że jak ja głęboko z Bogiem, tak głęboko z człowiekiem.
Oni latają? Oni latają?
Te skrzydła się dotykały.
Latają?
One się cały czas dotykały.
A latają, a to wesoło.
To jest jedno, co mi Bóg pokazał. Następnie i tak, ich skrzydła nawzajem się dotykały, ich twarze nie obracały się, gdy się posuwały. Każda posuwała się wprost przed siebie. Posuwała się wprost przed siebie. Idziesz do przodu tam, gdzie cię prowadzi duch, nie tam, gdzie cię prowadzi twoja dusza i twoje cielsko, bo cielsko pójdzie za dyrektywą. Idziesz wprost. To jest prawidłowość duchowa. Nie zbaczasz, nie cofasz się. Idziesz wprost, nawet ze swoimi myślami.
Ze swoimi odczuciami, ze swoimi emocjami. Nie rozpamiętujesz. A tak, wiecie, już nie będę tego, bo to wiecie, że rozpamiętywać, a to sytuacje różne, jakbym tam pojechała, ja często powiem wam wcześniej, jak byłam nienawróconą osobą, mogłam kończyć szkołę średnią w Krakowie, w dobrej szkole, już bym zaczęła od szkoły średniej, już bym wystartowała w dobrym mieście, w Krakowie. I często, jak tak skończyłam studia i nie uzyskałam to, co chciałam, to sobie rozpamiętywałam, a mogłam. A ja bym tam, jejku, jako 15-latka, jakbym wystartowała w Krakowie, to co ja bym osiągnęła z moimi możliwościami, a co to mi da? To jest jeden z przykładów. Wiecie, że różno to... Nie. Ty idziesz, ty w ogóle jak idziesz prosto, to ty się w ogóle zaczniesz poruszać. Bo jeżeli ty tylko się wycofasz, albo staniesz, albo pójdziesz w bok, to ty nie pójdziesz w ogóle. W ogóle nie pójdziesz. Ty się nie będziesz ruszał, ty będziesz myślał, że się ruszasz. Ale ty w ogóle w rzeczywistości duchowej twój duch nawet na milimetr się nie porusza. Nie rośniesz prawidłowo, rośniesz krzywo. I kochani, jedna rzecz. Jeżeli od początku się rośnie krzywo, to tak jak masz bobasek ci się rodzi. Weź na jakimś pułapie mu tu krzywo daj, to wiecie, że ta krzywizna, ona zaważy na każdej dziedzinie waszego życia. To nie ma tam, że a tam se jedną wykrzywiłem. Nie. Ta krzywizna będzie wchodziła i ważyła wam w życiu. Dlaczego oni posuwali się wprost przed siebie się? Wtedy się w ogóle posuwali. Tylko pod prowadzeniem Ducha Świętego możesz iść prawidłowo i się posuwać. Wiecie, że my mamy wewnętrzne przekonanie. To jest twoje prowadzenie cię do przodu przez wewnętrzne przekonanie. Nie, że masz młyn i mówisz, Bóg mnie prowadzi. No niekoniecznie, nieraz cię prowadzą twoje emocje, twój stan, twoje priorytety, które sobie poukładasz. A już dobrze wiesz, jakie to mają być priorytety. A jak masz nieprawidłowo, no to idziesz w tych krzywiznach, prawda? I zobaczcie, tu jest dalej.
Tak, dalej tu sobie tego, no to o tym do przodu. I od 13, a pośrodku między żywymi istotami było coś jakby węgle rozżarzone w ogniu, z wyglądu jakby pochodnie, poruszało się to pomiędzy żywymi istotami. Ogień wydawał blask, a z ognia strzelały błyskawice. I Duch Boży mi mówi do mnie. Zobacz. Jedynie gdy to, co wcześniej powiedziałam, idziesz do przodu i się poruszasz, to tylko gdy prawidłowo idziesz, ogień symbolizuje moc, pochodnia. Jesteś w ogóle w ogniu, bo ty jesteś odpowiedzialny za rozpalenie ognia. Ty jesteś odpowiedzialny. Jesteś ogniem. Idziesz w ogniu, jesteś pochodnią. Jak wiele, tu jest, jak pochodnia, jesteśmy przyrównani, jesteśmy światłem tego świata. Tylko tak będziesz pochodnią, światłem, ogniem. Wiecie, że ludzie, którzy na maksa położyli swoje życie, ich obecność powodowała już ogień Boży w otoczeniu. Bóg nie wyleje swojego ognia na krzywe coś. Bóg nigdy nie zniży się do naszych pułapów i priorytetów. On zaistnieje w swojej świętej rzeczywistości. Wtedy możesz mówić, że masz ogień.
Pakuj, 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 pakuj.
I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz.
To będę grać tak.
Jest coś takiego jak fałszywy ogień.
To będę grać.
Jest fałszywy ogień też, kochani.
To będę grać.
Myślisz, że idziesz w ogniu, ale nie w takim. Ogień symbolizuje również, wiecie co? Żeby płonął ogień, to musi paść ofiara, żeby zapłonął ogień. Ty idziesz prosto i w ogóle kładziesz swoje życie. I się rozpala ogień, bo ty jesteś jak ofiara. Ty kładziesz swoje emocje, wszystko, wiecie, 5 lat chodzicie z Bogiem, nauczań 1 200 000 było na ten temat.
To będę pisać.
Nie będę rozwijać tego tematu. Musi być ofiara z ciebie.
Pisać.
Jezus złożył jedyną doskonałą ofiarę, żebyśmy byli w niebie. Ale zbawiać musimy swoje dusze i swoje ciało kłaść i się zarzynać. I się zarzynać dla tego świata, dla wszystkiego.
I teraz jeszcze jedno, co mnie poruszyło mojego ducha.
Tutaj.
Następnie od 15 tam jest. A gdy spojrzałem na te żywe istoty, oto na ziemi obok każdej ze wszystkich czterech żywych istot było koło. Było koło. Koło. Teraz wam przeczytam symbolikę koła. Nie po darmo to koło jest. Nic nie ma po darmo w Biblii. Koło, kochani, to jest symbol Boga, prawa, nieskończoności, absolutu, wieczności, doskonałości. Doskonałości, wewnętrzną jedność, harmonię, równowagę, precyzję, kompletność. Zobaczcie, jak to idzie dalej w prawidłowości. Ja mówię, odnieś to do siebie i do Kościoła. Koło co robi? Porusza. Koło się rusza. I ty się ruszasz w doskonałości, w harmonii, gdy wszystkie te inne rzeczy. I to koło symbolizuje ten ruch i systematykę działania, bo te koła, ja wam przeczytam dlaczego systematykę, bo dalej o tym kole jest tak napisane. Gdy jechały, posuwały się w czterech kierunkach, a jadąc nie obracały się. Te koła symbolizują, o, to chciałam przeczytać, a wygląd kół i ich wykonanie były jak chryzolit. Wszystkie cztery miały jednakowy kształt. Tak wyglądały, to jest bardzo ważne. Wszystkie cztery miały jednakowy kształt. Jedność myśli, harmonia i tak dalej. Jednakowy kształt. Tak wyglądały i tak były wykonane, jakby jedno koło było w drugim. Widzicie? Jesteśmy zespoleni, ty z Bogiem i ty w Kościele, jeżeli jesteśmy jednakowi, zharmonizowani, jesteś w doskonałym tej symbolice Boga. Wtedy jest ta pełnia, bo On się dał cały i On też chce pełni od nas. I co jest? To jest ważne. Tam jest napisane. A gdy w 19 Może od początku. A gdy żywe istoty posuwały się naprzód, wtedy koła posuwały się naprzód. Widzicie? Ty idziesz naprzód. Boże rzeczy, symbolika koła. Zobacz. Idziesz ty naprzód, koła się poruszają. Co się porusza w tobie?
Nie, tu.
Idzie Bóg, prawo, nieskończoność, absolut, doskonałość, harmonia, równowaga, kompletność.
Ja sobie.
Idzie to. To się porusza w tobie. Gdy ty się w ogóle poruszasz, to się porusza Bóg. Są, wiecie, ruchy piękne. Jak Bóg mi powie, jak Bóg coś tam. Nie, ty musisz się poruszyć i ty poruszasz Boga. Fajnie by to było, pewnie. Bóg cię tak klepnie w plery i cię wypchnie. Idź głoś Ewangelię. Idź przeproś kogoś, idź coś. Nie, ty się poruszasz, robisz jakiś ruch, to porusza Boga. W ogóle porusza serce Boga, porusza w ogóle Boga w działaniu. Cała machina zaczyna się w ogóle uruchamiać. Ale to ty musisz być. Człowiek Boży nie może być w stagnacji. Człowiek Boży nie może osiąść na laurach i powiedzieć: fajnie byłem, byłem w gnoju. Byłem w gnoju unurzany tak, spotkałem Ciebie, Jezu. I fajnie ma, jestem w niebie, będę. I później jednak przychodzi czas stagnacji, obrastania w tłuszcz i te sprawy.
Nie do siebie.
Nie poruszasz się w Bogu wtedy. W ogóle się nie poruszasz wtedy.
No jak mówię?
Jest tak dalej w tym 19. A gdy żywe istoty wznosiły się ponad ziemię, wznosiły się i koła.
Nie.
Szły tam, gdzie duch chciał, aby szły, a koła wznosiły się wraz z nimi, gdyż w kołach był duch żywych istot. W ruchu jest życie. W ruchu jest życie, kochani. Kto ma uszy, niechaj słucha. Z tym was zostawiam. Amen.